Hola, buenos días a todos, dzień dobry z Hiszpanii. Ja nazywam się Joanna i pracuję dla firmy La Alegría w Alicante. La Alegría oznacza radość. Przypadek? Nie sądzę, bowiem właśnie dzisiaj przychodzę z radosną nowiną, aby zaprezentować Państwu ten niesamowity budynek z osiemnastego wieku, zabytek o charakterze lokalnym, uznany według wspólnoty walencką, walenckiej. Powierzchnia dziewięćset sześćdziesiąt metrów kwadratowych, natomiast z całą placówką dookoła, z całym ogrodem tysiąc dziewięćset dziewięć metrów kwadratowych. Cena siedemset siedemdziesiąt pięć tysięcy euro. Budynek wymaga renowacji, ale zdecydowanie będzie warto dla przyszłego hotelu, rezydencji dla osób starszych, może restauracji albo dla użytku prywatnego. Serdecznie zapraszam do odwiedzin. Dziś przychodzę do Was z niespotykaną, niesamowitą, wręcz kapitalną ofertą, jaką jest dworek z osiemnastego wieku w miejscowości San Juan. Znajdujemy się o około dziesięć kilometrów od centrum Alicante, cztery kilometrów od przepięknej plaży piaszczystej, szerokiej, z jakiej słynie San Juan. osiemnasty wiek, a więc mamy do czynienia ze stylem klasycystycznym. Możemy zauważyć budynek trzykondygnacyjny, charakterystyczną przybudówkę z wspierającymi ją trzema kolumnami. Ciekawym elementem jest również herb znajdujący się na głównej fasadzie rodu niegdyś tutaj zamieszkującego. Zapraszam teraz na krótki spacer dookoła placówki. Powierzchnia budynku to czterysta sześćdziesiąt metrów kwadratowych, natomiast całej placówki wraz z przepięknym ogrodem dookoła jest dwa razy większa i wynosi blisko dwa tysiące metrów kwadratowych. W przypadku otworzenia tutaj restauracji bądź hotelu, tu znalazłoby się świetne miejsce dla kuchni. Tu z tyłu budynku mamy piękny zielony kąt, na którym można by postawić basen bądź taras. Tu z tyłu budynku znajduje się przepiękny ogród, który moglibyśmy w przyszłości wykorzystać jako miejsce na taras czy też na basen w przypadku hotelu.
bądź luksusowej restauracji. W tym momencie jesteśmy w kolejnym ogrodzie, cieszącym się bogatą roślinnością. Każdy na pewno znajdzie tutaj coś dla siebie. Osoby potrzebujące wypoczynku od zgiełku miasta na pewno znajdą tutaj swój kąt. Znajdujemy się teraz przy głównym wejściu do budynku i zapraszam serdecznie do kolejnych pomieszczeń. Tu znajdowało się pomieszczenie, w którym gospodarze przyjmowali swoich gości. Tam natomiast była kaplica, w której co niedzielę odbywały się msze święte. Natomiast po ich odbyciu w tym miejscu był wcześniej stół, w którym wydawane były posiłki dla gości. Tutaj natomiast znajduje się małe pomieszczenie, które jest połączone z malutkim salonikiem. Ciekawostką jest, że kominek znajdujący się w centralnej części tej ściany dalej może służyć kolejnym właścicielom. Kolejną ciekawostką jest ten obiekt. Wcześniej służył jako mini magazyn bawełny, obecnie mógłby służyć jako tawerna bądź winniczka. Jesteśmy teraz w strefie łazienkowej. Na tym piętrze, na parterze znajdują się dwie małe łazienki. Tu jest pierwsza, a tutaj kuchnia. A tutaj mamy przestrzenną, oświetloną kuchnię, a to za pomocą otworu w suficie, który daje nam naturalne światło. Mamy do dyspozycji również dwa małe magazynki. To pomieszczenie służyło do wydawania posiłków w tej jadalni, której mówiłam na początku naszej wycieczki. Tam kuchnia, tutaj pomieszczenie do wydawania posiłków, tam jadalnia. Teraz wchodzimy na górę, na kolejne dwa piętra. Schody stanowią bowiem główny element tego budynku, stanowią swojego rodzaju centrum. Zapraszam serdecznie. Teraz znajdujemy się na najważniejszym niegdyś pierwszym piętrze, w którym odbywało się całe życie towarzyskie. Mamy do dyspozycji cztery pokoje oraz dwie łazienki. Jak możemy zauważyć, pokoje są bardzo duże, przestrzenne oraz również dochodzi tutaj naturalne światło. Tu jest pierwsza z łazienek, bardzo duży salon. W przypadku parteru tam przyjmowano gości, wydawano posiłki, odbywały się mszy święte. Natomiast tutaj mieliśmy do czynienia z wszelkiego rodzaju uroczystościami. Tutaj odbywało się życie towarzyskie, była tu strefa rozrywki. Był to najważniejsze piętro tego budynku. W tym wąskim korytarzu znajdziemy również duży magazyn, bardzo dużą łazienkę, ze względu na to, że piętro to, tak jak przed chwilą powiedziałam, było najważniejsze.
oraz przepiękny taras. Na tym piętrze znajdują się dwa tarasy. Jesteśmy na tym najgłówniejszym, nad głównym wejściem. Przed nami przepiękny widok na francuski ogród. Możemy zauważyć geometrię, porządek, dbałość o szczegóły. Jest przepięknie. Jesteśmy na kolejnym z tarasów z przepięknymi widokami dalej na ogród francuski. Tutaj możemy leżeć pod palemką z drinkiem czy też filiżanką dobrej kawy i wypoczywać na słoneczku. I tutaj następny, nieco węższy taras, który również cieszy się przepięknymi widokami na dalsze, na dalszym planie szczyty, czy też na zieloną, bogatą roślinność tego miejsca. Jesteśmy w tym momencie na drugim piętrze, niegdyś najmniej użytkowanym, bowiem służyło zakwaterowaniu obsługi czy też gości. Mamy tutaj do dyspozycji trzy pokoje, dwie łazienki, tu jedna z nich, mniejsza, tutaj dalej większa i tu w przypadku propozycji na przykład hotelu moglibyśmy spokojnie przerobić ją na kolejny pokój, połączyć z tym może jakaś garderoba. Natomiast tu jest salon, analogicznie do poprzedniego piętra oraz do parteru. I tu również ciekawą propozycją byłoby utworzenie kolejnych dwóch, może nawet trzech pokojów. Tam jest jeszcze kolejny jeden, a więc w sumie trzy, czwarty, piąty, szósty, bądź nawet siódmy pokój byłby do dyspozycji. Tu na drugim piętrze jest również bardzo ciekawe pomieszczenie ze schodami prowadzącymi na górę, na dach. Także w przypadku hotelu byłoby to zdecydowanie bardzo atrakcyjne miejsce. Dziś przychodzę do Państwa z niesamowitą, niespotykaną, wręcz kosmiczną ofertą, jaką jest dworek z osiemnastego wieku w samym centrum miejscowości San Juan. Trzykondygnacyjny budynek, styl neoklasycystyczny. Mamy charakterystyczną przybudówkę podpartą trzema kolumnami, a także charakterystyczną symetrię dla tego stylu, bowiem rezydencja ta powstała na planie prostokąta. Powierzchnia budynku wynosi dziewięćset sześćdziesiąt metrów kwadratowych oraz całej placówki wraz z przepięknym francuskim ogrodem tysiąc dziewięćset dziewięć metrów kwadratowych. Cena siedemset siedemdziesiąt pięć tysięcy euro.